Karin, Karin, Karin. Violin? O Jezu, jak ty się odmalowałaś i...
Przed chwilą powiedzieli, że brzydko wyglądam.
Nadal wyglądasz źle.
Ja jeszcze nie mam makijażu, ja dopiero jadę na makijaż.
To, to musisz pokazać. No weź, przywitaj się.
Dobra. E, witam Państwa bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Co będziemy robić w dzisiejszym odcinku?
Idziemy na Fame M M A.
E, no, no jedziemy na Fame M M A, to ty się Wiola przywitaj.
Witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj jedziemy na walkę hejtera na Fame M M A. I nagramy wam ją.
Znaczy może nie całą, ale no, no pewnie całą, dobra, no.
To może nie całą, ale pewnie całą. Tutaj na moim paluszku macie czerwony przycisk subskrypcji i zostawcie go tam na dole. Dobrze?
No, o, wy już wiecie, czy... O, Karin, wy już wiecie, kto wygrał walkę tak naprawdę. E, kto ci robił makijaż, Wiolka?
Karinka.
Piękny.
Nie. Okej, oni już czekają na dole. No cóż, ja jestem mega ciekawy walki. Nie wiem jak wy. Wydaje mi się, że Mariusz może wygrać, ale też nie jestem do końca tego pewny. Uhuhu, nasza gwiazdeczka, pseudo-gwiazdeczka. Witam ciebie bardzo serdecznie. E, wiesz, że widzowie już wiedzą, czy dostałeś w pieprz. Bo jak to oglądają, to wiedzą, czy dostałeś. O, widzę, że wiesz co kupić, wodę kokosową, żeby nadrobić kilogramów, ale i tak nie nadrobisz dużo kilogramów.
Żeby wytrzeźwiał szybciej, bo to jest też dobre na kaca.
Aha, czyli on nie pije tego, żeby więcej ważyć, tylko żeby...
Żeby z kaca zszedł po prostu.
Kaca mam trochę, dobra. Wsiadasz?
Ty jesteś niepoważny, człowieku. No co ty robisz? Ty jesteś poważny?
U mnie już jest brak słów, ja już nawet tego nie komentuję, nie?
Dobra, wsiadasz, bo kaca mam serio.
Raczej wątpię, czy wygra.
Serio źle się czuję.
No właśnie widzę, że się serio źle czujesz. Że słucham? Ja nie palę. Mariusz, chodź! Fani czekają.
Idę, fani moi kochani.
Ale cię rozpierdoli na F M A.
Co, co, co ty reklamę robisz?
Eurofans ogrodzenia. Wpadajcie i piszcie, że chcecie kupić ogrodzenia, nawet jeżeli nie chcecie kupić ogrodzenia.
Korzystając z sytuacji, że oni poszli po prostu, powiedz mi, jak obstawiasz, tak szczerze?
Tak szczerze? pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Wiem, że jest przygotowany, ale i tak dalej pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Bo widać, widać po nim przez te palenie, przez te picie.
Ciężko myślisz?
Ale całym serduchem jestem za nim i w klat, pod klatką będę go wspierał bardzo mocno.
Dobra, skoczyliśmy do Barbera przy okazji sobie tutaj mówisz, że w amerykańskim stylu się tutaj zajmujesz.
Dokładnie.
No to Ameryczka to bardziej dredziarza trzeba byłoby tu przyprowadzić, co?
Tak, dredy by się przydało mu w sumie ogolić. A ciekawy jestem, jak on by bez dreadów wyglądał.
Miałeś dredy?
No, pokażę ci, stary.
A, a, a jak obstawiasz e, walkę w ogóle tego? E, Olejnika z hejterem?
Olejnika z hejterem?
Na kogo obstawiasz?
No, Olejnika niestety.
Na Olejnika, no i...
Eee, no Olejnika.
Hejter jest za mały.
Chyba widziałeś styl życia, co, Mariusza?
Widziałem styl życia Mariusza, no nie widzę żadnych szans w jednej osobie. Niestety kamerzysta, wybacz mi za to.
Szczerze, tak pięćdziesiąt na pięćdziesiąt obstawiam, tak jak Adam.
Ja jestem jego trenerem i też daję pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, więc wiesz. Ale powiem ci, że piękny masz tutaj widok, nie? Naprawdę.
Stary, ale ja ci mówiłem, nie chcę tej brwi, czego ty nie rozumiesz?
Stary, nie przeszkadzaj artyście w pracy.
No, ale on ci tłumaczył, tłumaczył ci cały czas, że on nie chce tego, tak?
Jakiemu artyście no mówiłem ci, że nie chcę brwi?
Wiesz co ja tu mam w ręku? Brzytwę, więc się teraz lepiej kurwa nie ruszaj.
Jak brzytwa, jak to wygląda jak kosa normalna.
To jest ostre.
Nie no, nie ma opcji, zaraz odłożę kamerę i... Przecież nie mogę.
Dobra, nie, weź, proszę cię, nie, wyłącz kamerę, wyłącz kamerę, wyłącz kamerę.
Dobra, stary, ja wszystko rozumiem, ale wytłumacz mi, dlaczego w ogóle ty robisz coś wbrew mojej woli, dlaczego w ogóle kosą coś robisz.
No nie no, ej, to jest przesada, naprawdę, to już jest przesada.
Daj mi... Co ty robisz, typie?
Od, odłóż to, dobra, odłóż to!
Czy ty wiesz, co robiłem skaryfikację Popkowi?
Dobra, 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 spokojnie, spokojnie, dobrze.
Odłóż to, to wszystko... To my to wszystko mamy nagrane, słyszysz?
Dasz mi popracować normalnie? To dawaj.
Ej, no, bez przesady, stary, my to wszystko mamy nagrane, wiesz o tym?
Dobra, wyłącz kamerę, bo on mi coś zrobi, nie? I co, stary, już skończyłeś? Bo ja nie wiem, czy ja mogę iść, czy nie.
Czemu ty ciągle z tą żyletą siedzisz? Nic się nie odzywa, to jest dziwne, bez kitu.
Sam serio, chodź stąd.
No idę, idę już. Co, co, co ty robisz?
Gdzie ty idziesz? Stary, ale ja chcę stąd wyjść, nie?
Nie no, ja zaraz ochronę wzywam, naprawdę, to jest przesada. Odłóż tą broń.
Nic stąd nie wyjdzie, dopóki się nie napatrzę na moje dzieło.
Ty to nie...
Arcydzieło.
Ale to nie jest twoje dzieło.
Dzieło sztuki.
Boże, nie no, ja wzywam ochronę, naprawdę. To jest przesada, to jest przesada.
Dobra, uspokój się, możesz sobie popatrzeć, ale nie, nie dotykaj mnie, okej?
Odejdź od niego. Ile musisz się napawać tym?
Tyle ile chcę, tyle ile uznam za poprawne.
Nie no, on jest chory, stary, on jest chory. Naprawdę.
Moje dzieło. Moja sztuka. Kurwa!
W końcu, gdzie ty byłeś tyle czasu?
Stary, nawet nie wiesz, co się wydarzyło, stary.
A ja idę sobie brewkę ogarnąć.
Jak brewkę? Nie, nie ma takiej opcji.
Kreski sobie przyciąć muszę, kreseczki
Nie.
Ale gdzie?
sobie zrobić, brewkę zrobić, ogarnąć.
Ale gdzie?
No do barbera idę, no.
Nie, nie, nie idź tam, stary, chodź najpierw ci powiemy, co on zrobił.
No nie, nie idę do tego barbera! Stary, tam idziesz tam?
Ale, no idę sam, no czemu miałbym nie iść, no.
Dobra, osobą ze swojego składu nawet nie wierzysz, że...
Ale to jest tylko barber, tak?
No, dobra, to okej, to idź, idź.
Co, co może mi zrobić barber?
Ale ja nie wiem, mam iść z nimi tam iść, bo ja nie mam pojęcia. Nie, to jest chore, no naprawdę.
Nie idź, nie idź z nim, no co ty chcesz, żeby cię pociął?
Dobra, ja idę do barbera, e, jesteśmy na łączu, nie będę ciebie szukał trzech godzin.
Dobra, to, to idź sam.
Powiem ci, że nie wiem, co się z dredziarzem stanie, w sensie ten barber był popieprzony, ja tam już nie chcę iść.
Ja się boję. Ale ja się dziwię, że on w ogóle nam nie zaufał, on od razu z miejsca tam chciał iść.
Gdzie jest mój chłopak? Gdzie jest Mariusz? Gdzie jest Mariusz? Po, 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 pokaż mi, gdzie jest Mariusz.
To on! Ostatnio przyszedł do niego jako dziewczyna, nie do Mariusza.
Ja, jakie ostatnio? Nieważne, ale gdzie jest Mariusz? Powiedz mi, gdzie on jest? Gdzie on jest w tym momencie?
Ale co? Ale co ty chcesz od niego w tym momencie?
Już się gala zaczęła? Walka?
Ale co ty chcesz w ogóle?
Walczy już? Już zawalczył?
Nie, nie walcz, nie dotykaj mnie w ogóle, nie dotykaj mnie.
E, po, ty jesteś jego trenerem, tak? Gdzie on jest?
Dobra.
Ale weź odejdź stąd, typie, kurde.
Jakie odejdź? Ja tutaj Mariusza, po Mariusza przyszedłem, e, mam, mam z nim rozmawiać.
Ale ty nie jesteś jego chłopakiem, daj spokój.
Nieważne, nieważne kim ja jestem, my się tam dogadamy, tak? Dobra, idę go poszukać z wami, to tam...
Aha, oni się dogadają. Ale tam nie możesz wchodzić. I on sobie na legalu taką wszedł do hotelu.
Jezu.
Ja nie wiem, co o tym sądzisz.
Ale w ogóle wstyd, wstyd, wstyd dla...
Dla mnie to była w ogóle sytuacja, gościu tyle.
Co wy tu nagrywacie?
No właśnie nie wiemy dokładnie.
No właśnie gościu nam wbiegł nagle na scenkę i mówi, że chce iść do Mariusza, do hejtera.
I mówi, że tego chłopak, rozumiesz?
Ręce się trzęsą.
No, dealer...
Zobacz, zobacz, jak mu się kurwa tego...
No bo to była dziwna sytuacja.
Tak? A co się wydarzyło?
Rozumiesz, gościu nagle podbiega.
Ja widziałem tylko początek. Widziałem się całowałem z jakimś typem, a potem od odbieg.
No nie, no gościu po prostu przybiegł i mówi, że chce iść do swojego chłopaka.
Nie, on pytał o tego chłopaka, który, z którym się całowałeś.
Z jakim ja się całowałem?
To kurwa, ty dopiero to pobiegł, no.
A nie, to ty przyszłaś.
Co wy tu w ogóle nagrywać?
Yy, filmy do internetu.
Ja to domyślam, domyślam się, ale jakby po co?
A, tak,
nie? Zobacz, zobaczcie. Tam już chyba ktoś...
Dawaj, ponagrywamy siebie. Ty no zajebiste.
Fajny obiektyw masz.
No, ekstra. Naprawdę bardzo sensowna strata czasu, chodźmy.
A zobacz jakie ma te tutaj z tej strony, zobacz.
Maskę?
Maszynka się popsuła, nie?
Maszynka się popsuła i mnie zaciął.
Ty czekaj, ja będę nagrywał to, co on nagrywa, będziemy mieli streaming.
Dobra, teraz możesz iść i ja będę twoim operatorem, a on będzie moim operatorem.
Nie,
Tak? Ale dobra, tam jest ktoś znany.
No.
Mniejsza, mniejsza z nami. Nie wiem, nie wiem o co chodzi.
Ja też nie wiem, o co chodziło, dobra.
Jesteś wystrzeleni to są wszyscy. To jest dziwne.
Okej, jesteśmy już w hotelu. Mariusz, powiedz, jak czujesz się przed walką, zaraz zaczynamy walkę.
Przed walką.
Dobrze, bardzo. Nie, dobra. Ktoś puka. No właśnie, ktoś puka.
Otwórz!
Gdzie jest Mariusz? O, Mariusz! Cześć, kochanie, tutaj przyniosłem ci...
Co?
Co? Już po walce czy przed walką? Czemu ty to nagrywasz? Weź tą kamerę, idź.
Co jest?
Wyjdź! Jak to wyjść? Nie, napijemy się, napijemy się. Gdzie są szklanki? Gdzie są szklanki?
Później, później, później.
Wyrzuć go z pokoju. Wyrzuć go.
Dobra, no Mariusz!
Wyrzuć go.
Wyjdź stąd!
No. Zostawcie mnie.
Nie wracaj!
Mariusz, chodź,
zamknij to.
Co, co to
Jezu! A ja wiem, o co chodzi. Bo on do mnie pisał, ja wiem, o co chodzi, bo on kasę wyczuł. Znowu. Kasę wyczuł, że ja...
To ty wyczułeś kasę.
Chyba ty wyczułeś wtedy kasę.
Nie, że ja wygram na Fame M M A i on kasę, że...
Nie, on raczej nie o to mu chodzi.
Ale w sumie on tak, tak samo chciwi, kurwa, wszystko.
Nie, nie o to, nie o to mu chodzi.
Jak on, Jak
Nie o to mu chodzi, mu chodzi o coś innego. Mu chodzi o...
Dobra, Ale ja wiem, o co mu chodzi. Ja wiem, o co mu chodzi.
Karinka jak się umalowała.
Jak założę kieckę, to w ogóle.
To dla mnie tak. To dla mnie taka, nie dla ciebie. Dzisiaj dla mnie taka, nie mhm. dla ciebie.
Znaczy, no chciałam zareprezentować nasz skład godnie.
Zaprezentować. No ja wyglądam jak typowy zawodnik Fame M M A, a dredziarz jak dredziarz, czyli jak zwykle.
Myślę, że wygrasz.
Ja też myślę, że wygram.
Wygrasz, liczę na ciebie. Tylko mi rękawice założyli zamiast tobie.
Aha. No to dobra, to będziesz bić za mnie.
No dobra, dzięki.
Mariuszek za niedługo wyjdzie, musi, wiesz, się jeszcze przygotować, potrzebuje
Na antresoli teraz tam jest, tam.
Zaczyna się pierwsza walka, Rataj kontra kto? Bo nie pamiętam.
Eee, strollowany.
Strollowany.
Na kogo głosujesz?
Chyba na Rataja, bo widziałem, jak trenował i...
A ja zatrollowany, strollowany.
No ja ich tak do końca tak nie znam, ale...
No ja tak samo, ale Rataj mi jakoś nie przypadł do gustu na konferencjach, ale...
Do końca nie znam, ale no jestem za nim, no. Musi być równowaga, tak?
Dokładnie.
Walka się toczy, pierwsza walka Fame M M A. Na razie nie ma większych przewrotów, są uderzenia. Wielka, jak myślisz? Powiedz coś
Mam nadzieję, że strollowany wygra, no. Widzę na razie się tak jakby...
Niby się coś dzieje, ale nie do końca.
Wyrównanie.
Także zbliżamy się do werdyktu. Wydaje mi się, że Rataj miał więcej punktów, lepiej się pokazał i no ciekawe, kto wygra. Wydaje mi się, że miałem rację i no wygra, wygra tą walkę, wygra tą walkę i będzie, i będzie dobrze. No. Byłem tutaj po obu stronach tak naprawdę, ale no tak mi się wydaje, że, że Rataj po prostu wygra. No zobaczymy, zobaczymy, czekamy na werdykt.
I jednogłośną Decyzją sędziów zwycięża Maciej!
Tak myślałem, tak myślałem, no i dobrze myślałem. Stresujesz się?
Bardzo się stresuję.
Widzę, że emocje sięgają zenitu, widzę, że jesteś troszeczkę zestresowana, ale to dobrze, jesteś przejęta.
Tak, no jestem, a ty nie jesteś?
Jestem, jestem, ale na pewno nie tak jak ty, nie?
Ja się stresuję, ja bym się stresowała każdego z was.
Ja wiem, no to jesteśmy razem.
Także ja tak jestem dziewczyną i nie jestem odporna na takie przeżycie.
Wiadomo, że chcemy, żeby e, hejter wygrał.
Chcemy, chcemy, tak.
Ty chcesz, ja chcę, każdy chce. Dobra.
Trzymamy kciuki.
Wszyscy trzymamy kciuki za hejtera. Która walka e, cię najbardziej interesuje i dlaczego interesuje?
No ta, dzięki której wygram miliony, czyli ostatnia, ostatnia.
Która to jest?
Popek, Popek, no.
Ostatnia. Popek, stoisz za Popkiem. A dlaczego?
Znaczy stoję, tylko postawiłem na Popka, bo wiem, że wygra, ale Cheatera wolę, no.
Ba- bardzo kibicujesz? A tutaj jest biznes na boku jakiś poboczny.
Tak, tak.
I drugie pytanie, no muszę ci je zadać, te pytanie.
No ja już widzę to, no.
No, oż, zaczarujesz coś dla nas dzisiaj, dla naszych widzów?
Sztuczka? Dobra, ale będziesz mi potrzebna.
Musisz pokazać nam.
Weź kartę.
Ja? Bardzo chętnie.
Wiolka, pomożesz.
Ja?
Dobra, ja to ładnie nagram.
Weź, tak, żebym ja nie widział.
Ale nie patrz się.
Ja, żebym ja nie widział.
No.
Ty pokaż do kamery, żeby wszyscy widzieli, tylko nie ja.
Dobra, czekaj.
Poczekaj, idę do ciebie. Dobra, nikt nie widzi, nikt nie widzi, nikt nie widzi.
Dobra, widzisz? Dobra.
Okej, zrobimy tak. Na tej karcie napisz swoje imię, albo żeby była jedyna na świecie. Podpisz ją po prostu z tej białej strony. Talia różnych kart. Nie ma drugiej takiej samej w talii.
Ty mnie już nie czaruj, widzów też nie czaruj.
Ciebie nie czaruję, ja ich czaruję. Tu.
<laughs>
Masz?
Tak.
Jest podpisane, pokaż.
Pokaż, ale do, do kamery pokaż.
Jest. Czekaj, no to obróć się, obróć się.
Nikt nic nie widzi. Jest, jest.
Jest, tutaj takie ten znaczki specjalnie dałam.
Nie możesz mówić.
Generalnie każda iluzja polega na tym, aby odnaleźć twoją kartę, prawda?
Ty odnalazł moją bardziej.
Tak, tylko że ja wiesz co?
<laughs>
No, oczywiście.
Patrzymy na rączki, patrzymy na rączki.
Przetasuję najdokładniej na świecie, żeby jeszcze bardziej ją zgubić gdzieś w środku talii, prawda?
No. Dobra.
Patrz uważnie. Jednym ruchem twoja karta na samą górę wyskoczy, ok? Patrz, pstryknę palcami tylko. Raz, dwa, trzy, twoja karta.
Nie, to nie jest moja karta.
<gasps> Ale fail, ale wielki, ogromny fail.
Serio to nie jest ta? To było niezłe, nie? <laughs> Czekaj, wystaw dłoń. Wystaw dłoń, zobacz.
Jeden wielki fail.
No i zaraz się pojawi moja karta.
I patrz, jednym ruchem, walet. Śmiało odwróć.
Odwróć kartę.
A boję się.
Odwróć kartę.
<laughs> Dobrze.
Jest? Jest.
Poczekaj, czy to była twoja karta? Zrobimy tak, odnajdę ją w jeszcze inny sposób.
Musimy się upewnić na pewno, czy to
Dawaj.
Zobacz, twoją
jest, czy to jest to.
Tak, to jest moje na sto procent.
dziewiątkę włożę do środka talii. Zobacz, nic nie robię, jest gdzieś w środku całkowicie.
Mhm.
Nawet nie będę...
Ty coś robisz, tylko ja tego po prostu nie widzę, bo za dokładnie patrzę, no.
Wszystkie są inne. Wystaw dwie dłonie przed siebie, dobra? Tak, żeby wszyscy widzowie widzieli.
Ale nas miesza, ale nas miesza.
Tak, żeby każdy zobaczył, dobra? Jest tutaj ktoś jeszcze? A, tutaj kol... Możesz zobaczyć to? To.
Nie obracaj się!
Mo- można podejść?
Nie, nie obracaj się, bo ja to nagrywam.
Ty, kto się nie, kto się ma nie obrazić?
Muszę mieć wszystko, muszę mieć
Okej, dobra, może to...
Ty i tak tego nie zauważysz.
cały materiał.
O, trzymaj bardzo mocno.
Ojoj.
Patrz, jednym ruchem.
Ty i tak tego już nie zobaczyłeś, on już to zrobił.
Patrz, ona jest w środku, w twoich dłoniach.
Tak.
Raz, dwa, trzy. A to as. Asy są najlepsze, ale nie tym razem, ponieważ ta karta jako druga jest...
Ale, ale rzucił, ale rzucił.
A nie, poczekaj. Wiesz co, musimy zrobić tak, to jest ta, jednym ruchem, zobacz, za twoim zegarkiem. Wypadła z twojego, nie zegarkiem, tylko paskiem, wypadła z twojego paska.
Za, <laughs> za twoje, wypadło z twojego paska.
Nie wiem, czy ty to nagrałeś. Nie wiem, czy ty to nagrałeś, ale była pod twoim paskiem.
O ty, piąteczka.
Pokaż. Piąteczka, wiesz co, lepiej ze mną nie przebijać piątki, bo... <laughs>
Dobra.
Za kaszel ci się zachodzi.
W każdym momencie mi...
I znowu drugi raz się ciebie boję, drugi raz, drugi raz się spotkałem i znowu się ciebie boję, nie?
Chcesz przepowiednie?
Przepowiednie, przepowiednie chcę, chcę wiedzieć, co będzie za kilka lat.
Okej, po prostu wybierz jedną z nich, jaką, jaką tylko chcesz, weź śmiało.
A weź jeszcze tą te, te.
Okej. Czekaj, to zróbmy tak, żebyś, bo widzę, że nie, nie ufasz mi. Po prostu powiedz stop w dowolnym momencie, to będzie najbardziej rzetelne.
Dobra, stop.
Tutaj czy dalej, jeśli chcesz?
Stop, stop, stop.
Tutaj, okej, weź tę kartę, żebym ja jej nie zobaczył, to jest istotne.
Tutaj, wydaje mi się.
Pokaż ją wszystkim.
Pokaż.
Najlepiej, najlepiej. Lepiej być nie mogło, nie?
Pokaż, nie widziałam.
Tak, teraz przepowiednia dla ciebie. Chciałeś przepowiednię? Raz, dwa, trzy, ona jest tu? Lepiej, jest tutaj.
Dobrze? Dobrze? To chyba znaczy, że dobrze, nie?
Chyba tak, no przepowiednia.
Często, często tak y, olśniewasz ludzi?
As. As.
Nie, to jest dla mnie, to jest dla mnie, to jest dla mnie.
Ta jest dla ciebie, oczywiście.
Zaraz straci wszystkie karty.
Nie, ja tu mam dużo jeszcze, dziesięć talii.
Nie no, cieszę się.
No dobra, hejter. Przed samą walką, co powiesz?
Że jak przegram, to mnie, to mnie skopcie.
Nie przegrasz, no. Mamy cię skopać?
Nie, na łyso, na łyso, niech się obetnie na łyso.
Obetnie się na łyso?
Kara musi być, na naszym kanale kara musi być. Myślisz, że to ci ujdzie na sucho, że ty sobie tak przegrasz?
Nie możesz przegrać, na łyso!
Nie, wygram.
Wygra, wygra, będzie to jest wojna.
Wchodzisz w niego i go nakurwiasz, nie? Musisz go zabić.
A jego przeciwnikiem będzie człowiek kamerzysty, który w błyskawicznym tempie podbija polski internet. Jego konflikt z przeciwnikiem jest jednym z najgorętszych na gali. Podobno ma doświadczenie w judo i kilkadziesiąt wygranych walk. Zobaczymy, czy udowodni to w oktagonie. Przed wami
O, to jest prawdziwa, prawdziwa nuta do wejścia, prawdziwa nuta do wejścia.
Hejter!
Musi, musi, musi to wygrać, musi. Całym sercem jestem za Mariuszem. Dawaj, dawaj, gardę trzymaj, gardę! Dawaj go do parteru! Dobrze, dobrze, dawaj, dawaj, dawaj! Dawaj, dawaj, nie... Dobrze, super! Dobrze, Dawaj!
Dobrze, wal go!
Lewy, lewy łok! Dawaj,
Wal go, wal go, wal go!
Dawaj, dawaj! Dawaj, lewy, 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 lewy! Dawaj, dawaj, lewy, lewy, prawy! Dawaj, dawaj, masz go, masz go, do bocznej, do bocznej! Do bocznej! Do bocznej i balans!
Wal go!
Do bocznej, dawaj, dawaj! Dawaj do bocznej, dawaj, dosiad, masz go w dosiadzie, dawaj, dawaj! Dawaj, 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 koniec! Dawaj, dawaj, dawaj! Dawaj, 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 mocno! Ciągnij tą rękę, ciągnij ją! Dawaj biodra, dawaj biodra!
Dawaj, ciągnij ją, ciągnij do boku!
Dawaj, dawaj, ciągnij! Złap mu! Złap mu rękę! Złap mu rękę! Tak! Jest! Jest! O, kurwa! Tak jest! Fuck yeah! Trzech zawodników wystawiłem, trzy wy- trzech wygrało! Tak jest, Mariusz! Co chcesz powiedzieć?
Że wyszło pomyśl.
Mariuszko! Mariuszko, kochanie! Ale roz, rozwalił ci trochę gębkę. Trochę ci rozwalił.
To się nazywa zawodnik, który spełnia wszystkie oczekiwania trenera.
Zwycięzcą walki w pierwszej rundzie przez dźwignię na łokieć Mariusz
Ale nie spompowałeś się nawet, nie? Jakoś mocno.
I zajebisty,
Rzucił pizzę.
Panie i panowie, razem z nami hejter, nie wiem, czy lepszy zawodnik judoka, czy lepszy aktor. Ty tym wywiadem wymanerowałeś pół internetu, zostałeś wyśmiany ze swoje judo, ale ty po prostu grałeś rolę, naprawdę trenowałeś, tak?
No tak, tak, no to wygląda, że tak.
To teraz powiedz całą prawdę, obiecałeś, że powiesz to wszystko. Ile lat trenowałeś, jakie miałeś sukcesy?
Siedem, było tam kilka sukcesów. Nie pamiętam teraz z głowy ile.
A skąd przychodzi to?
Na szczerze muszę przypomnieć.
Jest to koniec twojej kariery w M M A, czy dopiero piękny początek z Poznaniem?
Nie, może mi się wydaje, że jak wygrałem, no to będę coś tam kombinował.
Panie i panowie, hejter, wielkie brawa!
Dzisiaj będę z tego pił wódę.
Ty, mówiłem ci, żeby nie trenować.
Stary, trzy słowa do kamery tylko, wiesz? No nie ukrywam, że myślałem osobiście, że to będzie najgłupsza walka, a okazała się najfajniejszą i najgrubszą walką na tej gali. Przynajmniej dotychczas. Najbardziej mi się podobała, była najbardziej widowiskowa. Pokazałeś stary balachę, kręciłeś mu tą rękę, widać było, że znasz się na rzeczy. Stary, będę, będę szczery, oglądałem ten wywiad z Mateuszem, myślałem, że to są jakieś jaja i w ogóle, ale pokazałeś naprawdę klasę i mega mi się podobało.
Dziękuję ci bardzo. Cieszę się, że przyznałeś. Jestem super.
Ale Boxdel,
Prawdziwa twarz hejtera to jednak yy, w miarę ogarnięty gość.
Boxdel, jak ja wystawiam, to ja wiem, kogo wystawiam.
No stary, powiem ci szczerze, że...
Ja mam do tego nosa.
No, jestem pod wrażeniem, bo e, naprawdę przysięgam z ręką na sercu, myślałem, że to będzie taka najgłupsza walka, że to będzie jakiś trolling, szarpanina.
Ale z takim trenerem to nie mogło się nie udać, nie?
Ale stary, serio, było fajnie, nie? Jedna z fajniejszych, znaczy no, moim zdaniem najfajniejsza walka na tej gali dotychczas, nie? Zobaczymy jeszcze zaraz kolejne, ale na razie była najlepsza.
Najfajniejszy będzie afterek.
Pozdro.
Widzicie to? To jest tu na tej gali. As w rękawie był, miałem asa w rękawie, miałem asa w rękawie.
Naprawdę Boże. Dzisiaj pijemy z tego. Ale Tego?
No i co, Karinka, mówiłem, nie?
Widziałeś oleje, jak latał po tej klatce?
Spodziewałeś się, że on takie, tak będzie go walił, jeszcze balachę dał?
Takie
To balachę
Przydusił go, przydusił go, totalnie.
jak?
Zerwał mu mięśnie.
Dobra, zabijamy?
Zabijamy, ale duma mnie rozpiera, nie? Do teraz emocje wytrzymają. Ja jeszcze mogę dodać, że wbrew wszystkiemu, co wcześniej mówiliśmy, taki zawodnik to skarb.
Twoja krew.
Tak, o, dokładnie, moja krew. Ale dobre jaja.
Idealnie ci to wyszło. Aktorsko to rozegrałeś.
A ile w ogóle walka trwała?
Sprawa. Z półtorej minuty?
A, półtorej minuty. No to mówiłem, że nie trzydzieści sekund.
Tutaj y, szkolenie na aktora tutaj u niego, nie?
Chłopie, ale nikt nigdy nie grał w wywiadzie, to jest to. To było cool całe, nie? Że nikt nigdy nie był w stanie mnie przerobić w wywiadzie, a ty grałeś, ja się w ogóle nie spodziewałem, że będzie grał, nie?
Do samego Do samego końca, on nie odpuści, jak już ma wywiad, to będzie
Ale ja bym, ja nie wiem, czy bym tak zaryzykował, że mieć opinię głupka tylko po to, żeby potem coś udowodnić.
Nie, nie, nie.
Ale udowodnił.
No to, tak, ale jakby nie udowodnił, to wiesz, co by się działo.
Ale no wszystko jest na jedną kartę. Na jedną kartę.
Zaryzykowałeś wszystko tak naprawdę, nie?
Ale się udało na szczęście.
Ciekawe, co teraz będzie działo w internecie.
No będzie szum, na pewno.
Może się pocałujecie na zgodę.
Idziemy się najebać.
Tak, chodź, idziemy się narąbać.